Drodzy Państwo, jesteśmy, tak jak tutaj widzicie, na oficjalnej stronie internetowej Unii Europejskiej, ponieważ w tych różnych programach na YouTubie jest dużo takich przemyśleń, czasami niepodpartych dokumentami, to ja Wam tutaj przeczytam, co jest napisane na oficjalnej stronie internetowej Unii Europejskiej. To jest baza aktów prawnych Unii Europejskiej. I tutaj my się możemy z tym zgadzać lub nie, kłócić lub nie, na jakiej to jest zasadzie, bo jeden pan już się ze mną spiera na Twitterze, że przecież ta zasada powstała, jak jeszcze de facto nie było formalnie Unii Europejskiej, tylko jeszcze była in, i były te inne wspólnoty, z czego potem Unia Europejska się zrodziła. Ale jak sobie popatrzymy na historię prawodawstwa europejskiego, to ono do tej zasady się odwołuje, której nie ma w żadnym traktacie, skąd się ona wzięła, o tym za chwilę. Ta zasada ma charakter absolutny i ta zasada to jest, drodzy Państwo, klucz do całego sporu, który my obecnie obserwujemy. Miał Morawiecki takie płomienne przemówienie, że tutaj nie możemy się zgadzać na to, żeby było pierwszeństwo prawa europejskiego nad, nad tutaj krajowym, że, że Unia Europejska nie jest przecież krajem, ale wystarczy wejść na stronę internetową, tak? Jeśli się nie zgadzamy z tym, no to możemy albo opuścić <laughs> Unię Europejską, albo im powiedzieć, żeby to z tej strony usunęli, bo to się nie zgadzamy z tym, możemy się, nie wiem, z jakimiś krajami dogadać, bojkotować to. W każdym razie na oficjalnej stronie Unii Europejskiej jest taki zapis. Warto sobie wejść, przeczytać, wiedzieć, na jakich zasadach gry gramy. Zasada jedna z głównych: pierwszeństwo prawa wspólnotowego. Zgodnie z zasadą pierwszeństwa prawo wspólnotowe ma wartość nadrzędną nad prawem krajowym państw członkowskich. Zasada pierwszeństwa dotyczy wszystkich aktów wspólnotowych, które mają moc wiążącą. Państwa członkowskie nie mogą więc stosować przepisu krajowego, który jest niezgodny z prawem wspólnotowym. Zasada pierwszeństwa gwarantuje nadrzędność prawa wspólnotowego nad krajowym. Jest to podstawowa zasada prawa wspólnotowego, podobnie jak zasada bezpośredniego skutku.
No dobrze, już nie przynudzając, o co chodzi i skąd się to wzięło, to właściwie to jest bardzo ciekawe, bo to jest wyrok Trybunału, który potem był źródłem niejako tego prawa. O co chodzi w tej rozprawie z sześćdziesiątego czwartego roku, to o tym może za chwilę. Ale w tym wyroku Trybunał orzekł, że prawa wydane przez instytucje europejskie włączają się do systemu prawnego państw członkowskich, które zobowiązane są do ich przestrzegania. Prawo wspólnotowe jest więc nadrzędne w stosunku do prawa krajowego. W ten sposób, jeśli norma krajowa jest sprzeczna z przepisem wspólnotowym, władze państw członkowskich muszą stosować przepis wspólnotowy. Prawo krajowe nie jest zniesione czy uchylone, jedynie jego moc wiążąca jest zawieszona. Trybunał dodał następnie, że nadrzędność prawa wspólnotowego stosuje się do wszystkich aktów krajowych, niezależnie od tego, czy były przyjęte przed czy po danym akcie wspólnotowym. Zakres, zakres stosowania tej zasady, tak? Ostatnia aktualizacja dwa tysiące dziesiąty rok. Nie widzę, żeby ktoś to zdjął z tej strony, bo ludzie na Twitterze moim zdziwieni, skąd to wzięłam, czy to nie jest już zmienione, czy to nie było kiedyś, a to jest na stronie Unii Europejskiej. Trybunał Sprawiedliwości stwierdził, że również konstytucje krajowe podlegają zasadzie pierwszeństwa. Sędziowie krajowi zobowiązani są do niestosowania przepisów konstytucji sprzecznych z prawem wspólnotowym. I tu jest, drodzy Państwo, ten problem, tak? Bo w ostatnim czasie on budzi wiele konfliktów, nie tylko polskich, ale i zagranicznych, gdyż mieliśmy tą mapę, że kraje stwierdziły, że to ta konstytucja krajowa jest nadrzędna. No to w takim razie poproście kogoś, kto tutaj obsługuje stronę Unii Europejskiej, aby zmienił to zdanie, bo inaczej będzie to prowadzić cały czas do konfliktów, jakie widzimy i wy nie wygracie w tym sporze. Jakie mamy wyjścia, to za chwilę jeszcze. No tutaj mamy skutki, jakie są za nieprzestrzeganie tej zasady i tak dalej, więc ta zasada, drodzy Państwo, jest nadrzędna. Skąd się wzięła, o tym za chwilę. Tu mamy bardzo ciekawy dokument. Zasada pierwszeństwa prawa wspólnotowego w krajowych porządkach prawnych według orzecznictwa E T S i Sądu Pierwszej Instancji, czyli Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. I mamy tu wybrane orzeczenia od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku do dwa tysiące piątego roku. Więc jak ktoś mi powie, że ja nie wiem, kiedy Unia Europejska powstała i przytaczam starsze dokumenty, to niech sobie poczyta takie teksty i niech się przeszkoli. <laughs> O historii Unii Europejskiej tu nie będziemy mówić, bo to by było zbyt długie. Tutaj, dlaczego to przytaczam? Ponieważ mamy tutaj opis tej sprawy. O co chodzi? Tu jest wyrok w tej sprawie. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Wtedy Włochy dokonały nacjonalizacji w zakresie produkcji i dystrybucji energii elektrycznej. No, chciały po prostu mieć swoją własną produkcję i dystrybucję energii. Utworzyły taką organizację, która nazywała się Ente Nazionale Energia Elettrica, na którą przeniesiono następnie aktywa przedsiębiorstw, które działały na rynku energii elektrycznej. Flaminio Costa, odbiorca energii elektrycznej, był wspólnikiem jednej z tych znacjonalizowanych spółek. W sporze sądowym z Enel dotyczącym opłat Costy za prąd, ten ostatni podniósł zarzut, że nacjonalizacja naruszyła przepisy traktatu. W związku z tym sąd włoski przedstawił Europejskiemu Trybunałowi Sprawiedliwości pytanie w trybie prejudycjalnym. Rząd włoski oświadczył, że pytanie w tej sprawie było niedopuszczalne, gdyż Sąd Narodowy powinien stosować prawo krajowe. No ale co się potem stało? Poszło pytanie do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. I wyrok był taki. W tym wyroku właśnie mamy początki tej zasady, która nad nami cały czas ciąży. Poprzez włączenie do wspólnotowego porządku prawnego wynikających z traktatu praw i obowiązków dotychczas unormowanych w prawie krajowym, państwa członkowskie trwale ograniczyły swoje suwerenne prawa i w konsekwencji nie mogą ustanawiać regulacji sprzecznych z istotą wspólnoty. Stosowanie prawa wynikającego z traktatu nie może być wyłączone przez przepisy krajowe, gdyż naruszałoby to wspólnotowy charakter tego prawa i podważałoby podstawy prawne funkcjonowania wspólnoty. Tutaj możemy sobie zobaczyć cały wyrok tego Trybunału z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, który jest właśnie początkiem tej zasady, więc nie chodzi tutaj o jakiś traktat, tylko o wyrok Trybunału, więc jak Morawiecki mówił na tej swojej przemowie, że się nie stosujecie do traktatu, no to rzeczywiście miał rację, bo gdyż to nie jest traktat, a wyrok Trybunału, ale on jest od tylu lat powszechnie stosowany. I kwestia, no czy my jesteśmy w stanie to przezwyciężyć. Tutaj możecie sobie to przejrzeć, możecie sobie to przeczytać, znaleźć gdzieś internet, w internecie, ale tak, z, z nieprzestrzeganiem tego wiążą się konsekwencje prawne. Zaraz sobie omówimy to, jakie mamy możliwości. Sądy krajowe, których orzeczenia, jak w niniejszym przypadku, nie podlegają zaskarżeniu, zobowiązane są zwrócić się do Trybunału o wydanie orzeczenia. Państwa, ustanawiając na czas nieokreślony wspólnotę, wyposażoną we własne instytucje, w osobowość i zdolność prawną i zdolność do występowania we własnym imieniu w obronie międzynarodowym, a w szczególności rzeczywiste uprawnienia władcze wynikające z ograniczenia kompetencji i przeniesienia uprawnień z tych państw na wspólnotę, ograniczyły, jakkolwiek w wąskich dziedzinach, swoje suwerenne prawa i stworzyły w ten sposób system prawa mający zastosowanie do nich samych oraz do pochodzących jednostek. Zważywszy, że w związku z włączeniem do prawa każdego z krajów członkowskich przepisów pochodzenia wspólnotowego, a bardziej ogólnie ze względu zarówno na brzmienie jak ducha traktatu, państwa nie mogą uznawać pierwszeństwa przed porządkiem prawnym, jaki przyjęły na zasadach wzajemności jednostronnego późniejszego przepisu, którego w związku z tym nie mogą temu porządkowi prawnemu przeciwstawić. No i nam się wydaje, że jednak polska konstytucja jest nadrzędna ponad prawem unijnym, że co jak co mamy te inne ustawy, gdzie musimy się dostosować, ale już tej konstytucji nikt nie ruszy, bo to jest nasz skarb. E, takie przynajmniej możemy mieć wrażenie, oglądając obecną debatę. Natomiast to, co tutaj widzimy, ustawa z dnia ósmego września dwa tysiące szóstego roku o zmianie Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, właśnie wtedy dostosowano polską konstytucję do norm unijnych, o czym mało kto pamięta, patrząc na dzisiejszy spór jednej i drugiej strony. Już naszą konstytucję w dwa tysiące szóstym roku dostosowano do norm unijnych. Chodziło tutaj o ekstradycję obywatela polskiego. No może spróbujemy to sobie przeczytać. Artykuł pięćdziesiąty piąty otrzymał nowe brzmienie.
Ekstradycja obywatela polskiego jest zakazana z wyjątkiem przypadków i pod numerem dwa mamy ekstradycja obywatela polskiego może być dokonana na wniosek innego państwa lub sądowego organu międzynarodowego, jeżeli możliwość taka wynika z ratyfikowanej przez Rzeczpospolitą Polską umowy międzynarodowej lub ustawy wykonującej akt prawa stanowionego przez organizację międzynarodową, której Rzeczpospolita Polska jest członkiem, pod warunkiem, że czyn objęty wnioskiem o ekstradycję został popełniony poza terytorium Rzeczpospolitej Polskiej oraz stanowił przestępstwo według prawa Rzeczpospolitej Polskiej i tak dalej, i tak dalej. To zostało, drodzy Państwo, zmienione. Jeśli Was to bardziej interesuje, to sobie zgłębcie się w ten temat. Ja nie będę tematu tutaj zagłębiać, tylko Wam pokazuję dwa tysiące szósty rok. Nasza konstytucja została już wtedy dostosowana do prawa unijnego. Tak to wygląda w praktyce. Przejdę tutaj jeszcze do swojego Twittera, gdzie umieściłam link do, do kanału, gdzie również znajdą Państwo film. Kanał taki prawniczy o zasadzie pierwszeństwa prawa europejskiego. No, wzbudza to kontrowersje, tam niektórzy ze mną polemizowali, ale nawet niezbyt dużo było tych komentarzy. On tutaj też z perspektywy prawniczej zwraca uwagę, że to, co widzimy, czyli ten taki pozorny spór P O i PiS, no nic nam tak naprawdę nie da, tak? Trzeba zamiast patrzeć na te emocje, poczytać, jakie mamy zasady gry. Ja Państwu wkleiłam link konkretny ze strony Unii Europejskiej i jakie mamy wyjścia. Jeśli jakiś przepis poza konstytucją inny prawny się nie zgadza z prawem unijnym, to zgodnie z zasadami mamy trzy opcje: zmiana prawa krajowego, zmiana prawa Unii Europejskiej albo wyjście z Unii Europejskiej. No jak myślicie, jak to będzie najczęściej? Będzie to chyba numer jeden, bo na dwa za bardzo nie mamy wpływu. A na trzy nasi tutaj politycy, ci najbardziej mocarni, popularni, nie mają albo, albo odwagi, albo, albo nie chcą, albo ich mocodawcy na to nie pozwalają, nie będę wchodzić. Natomiast w przypadku niezgodności prawa europejskiego z polską konstytucją również mamy trzy opcje. Zmiana polskiej konstytucji, zmiana w przepisach unijnych i wyjście z Unii Europejskiej. I tak jak mówię, w dwa tysiące szóstym roku mieliśmy taki przypadek. Wtedy dokonano zmiany w polskiej konstytucji, aby ją dostosować do prawa Unii Europejskiej. I to jest absurdalne, to właściwie pokazuje cały ten Absurd tego sporu, że tutaj przyjechał Tusk, mówi tak, tu PiS mówi tak. No w dwa tysiące szóstym roku już dostosowaliście konstytucję do prawa europejskiego. A na numer trzy opcję polexitu, no to nasze społeczeństwo jest jeszcze zbyt mało tutaj poinformowane o tym, jak rzeczy się mają, więc no zachęcam Was, żeby czytać artykuły naukowe, żeby czytać sobie te strony. Tutaj niektórzy się w komentarzach ze mną nie zgadzają i yy, proszę tutaj mi wrzucać różne linki, bo tak jak mówię, mimo że teraz mamy ten konflikt i dużo państw się z tym nie zgadza, więc rzeczywiście może coś się wydarzy, może będzie jakiś większy konflikt w Unii Europejskiej, może będzie tutaj jakaś, um, jakaś większa rzecz z tego, no ale na razie zasady gry są takie, zasady gry są takie, zasada pierwszeństwa prawa Unii Europejskiej. Zasada ma charakter absolutny. Poszczególne kraje mogą sobie z tym dyskutować, ale nie wygrają. Tak to, drodzy Państwo, wygląda. Jeśli ktoś chce polemizować, to niech nagra podobny filmik i pokaże mi na podobnej zasadzie argumenty strony przeciwnej, pokazujące, jak to my jesteśmy wspaniale suwerenni w ramach Unii Europejskiej, a tylko ktoś się nas ostatnio czepia i że kiedyś ta Unia była inna, a teraz jest inna. Nagrajcie filmik, wrzućcie artykuły, konkretne, konkretne fakty, dokumenty. Chętnie Was posłucham. No ten, ten filmik jest tylko po to, żeby Wam pokazać, żebyście nie słuchali zawsze tego, co jest w mediach głównego nurtu, gdyż po prostu, jak widzicie, ktoś tutaj się z Wami bawi i Was rozgrywa. Jeszcze serdecznie się z Wami żegnam i bardzo Was proszę o wsparcie tego niezależnego dziennikarstwa. Będę mówić tak, jak jest, niezależnie, tylko prawda jest ciekawa, więc będę wdzięczna za wszelkie subskrypcje, rozpowszechnianie tych materiałów i kciuki w górę i wsparcie mojej książki o siostrze Izabeli. Serdecznie się już z Wami żegnam. Do zobaczenia.